Witam widzowie w kolejnym odcinku z rynku Steam i nie tylko, bo dzisiaj też sobie pogadamy troszkę o e, tutaj majorze, o naklejkach, e, ale też będzie trochę rynku i troszkę ruchów, co się dzieje. Szybkim wstępem wiadomo, Pirate Swapik, strona do wymieniania swoich skinów. Link do strony będzie oczywiście w opisie, tutaj macie darmowe pięć dolarów wraz z kodem ELzard przy wymianie. Do tego stronka nie wlicza ceny naklejek, przez to wyjmiecie dużo przepięknych craftów. Naprawdę polecam sobie e, posnajpić jakieś ładniutkie crafty, bo da się tutaj tego znaleźć dużo e, i dużo przepięknych crafcików. Przede wszystkim dodatkowo przy wpłacie wraz z moim kodem dostaniecie trzydzieści pięć procent bonusu przy doładowaniu. Przy doładowaniu stu dolarów darmowe trzydzieści pięć dolarów, przy doładowaniu tysiąca dolarów darmowe trzysta pięćdziesiąt dolarów. Jest tego dużo, chainy też nie są wliczane w cenę, więc warto coś wyjąć i naprawdę da się na tym fajnie zarobić. Link będzie w opisie. Można najpierw szybko do naklejek, czy do... Dobra, szybko najpierw przejdźmy do naklejek, a potem market. Generalnie już mamy całego majora, znamy jakie drużyny będą. E, Jest to całkiem ciekawe, jest to całkiem ciekawe, e, bo na przykład e, tutaj dostały się takie drużyny jak trzy D Max i to z tutaj trzy zero, Passion U A, czy jak to się inaczej czyta, też ciekawa drużyna, więc będzie dosyć dużo nowych naklejek. Team Spirit swoją drogą ledwo się dostał, wygrał na N I P. Szkoda Misashi, bo fajna naklejka mogłaby z tego być, ale niestety chłopaki się nie dostali, Duńczycy. E, I tak to wygląda, mamy już wszystkie naklejki tak naprawdę jakie będą e, na turnieju. Teraz ciekawe, kiedy pojawi się w gierce tutaj naszej ukochanej e, nowy Major, czyli naklejki z nowego Majora, bo tak naprawdę jak to oglądacie ten film, to już jest poniedziałek, więc tak naprawdę w tym tygodniu już mogą być stickery, mogą być, nie muszą, lecz mogą, taka prawda, więc jestem ciekawy, kiedy Valve to doda, a przygotowani są, bo już autografy podpisywali wcześniej gracze, więc ciekawy jestem, e, kiedy zawitają do nas po prostu te nowe naklejeczki i trzymam kciuki, żeby jak najszybciej, żeby już je móc zobaczyć, zanalizować i żebyśmy trochę sobie o tym pogadali. W ogóle swoją drogą, jak gadaliśmy też o rynku, to mówiłem wam, że sprzedałem tego Digla. O, patrzcie, w ogóle czar mi się kupił za złoty pięćdziesiąt, a warty jest on chyba z trzy coś. Trochę czasami się kupują te rzeczy z karnetu i da się coś na nich fajnie wyjąć. Zobaczcie, trzy pięćdziesiąt jest czar warty, warty, a kupił mi się za złoty pięćdziesiąt, więc spoko z tego nawet interesik. Dodatkowo e, Digiel, e, tutaj obróbka termiczna, e, który udało mi się sprzedać za sto dziewięćdziesiąt złotych zysku. E, wiadomo, można było trochę du-, więcej. E, cały czas spada z ceny, e, czyli tak jak przewidywaliśmy. I mam nadzieję, że rzeczywiście będzie dalej spadał, bo chcę sobie go potem kupić znów za niższą cenę. Chciałbym go kupić za jakieś sto sześćdziesiąt złotych, tak? E, taki jest mój plan i mam nadzieję, że do tylu spadnie. Jak do tylu oczywiście spadnie, to ja go wtedy dokupię. E, i kupię sobie też pewnie w jakiś z dwa trzy w takim gorszym stanie, żeby po prostu mieć pod inwestycję te digle. E, no bo twierdzę, że te digle w sumie są spoko inwestycją, żeby sobie leżeć w magazynku i tam kisić je na odpowiedni moment, aż będą miały fajną cenę, żeby je potem sprzedać i wiadomo, zarobić na tym. E, co tutaj jeszcze ciekawego mamy? Fracture Case, złoty dwadzieścia. Czy to nas dziwi, czy nie? Raz spada, raz leci do góry. No teraz w sumie znowu jest trochę niższa cena niż była, ale zobaczcie, pod koniec miesiąca spojrzymy, to nawet po złoty dziesięć można było tutaj go wyjąć, więc nie jest to jakaś duża cena, ale jakaś malutka też nie jest, jest to cena odpowiednia. Dreams and Nightmares sobie, Dreams and Nightmares sobie tutaj wojuje na powyżej siódemce.
E, czy to coś, coś nowego i ciekawego? Wydaje mi się, że taki standardzik, taki klasyk tak zwany. E, Snakebite, Snakebite złoty osiem, to nic się tutaj e, nie dzieje e, na tym poziomie tych skrzynek. E, jeżeli tak dalej patrząc, to w sumie Charm, kałach, trzydzieści złotych. Pamiętamy, kupowaliśmy go po dwadzieścia trzy, cztery, więc to już jest z tego zarobek, jak go sprzedamy, tam ile dostaniemy? dwadzieścia siedem, dwadzieścia sześć, to już tam dwa trzy złote zarobku na sztuce będzie. Wiadomo, nie są to miliony, ale już coś tam zaczyna nam się robić, coś tam zaczyna nam ten kałach zarabiać. Znaczy wiadomo, teraz póki to możemy sobie gadać, póki jest karnet, zobaczymy, jak on będzie sobie działać, jak wypadnie oczywiście z karnetu, zobaczymy wtedy. High Hit siedem złotych, czyli taka standardowa cena, dosyć stabilnie się ta naklejka trzyma i wydaje mi się, że to jest taka jej cena, może coś tam jeszcze podupadnie. Zobaczymy, no bo jednak te crafty będą robione, więc zobaczymy, jak z tą ceną to będzie wyglądać. Tutaj chainiki raczej tak standardowo z lekkimi wzrostami. Generalnie na co byście nie spojrzeli, to wszędzie są wzrosty, zobaczcie. Chainy, strasznie, w sumie ta cena jest nawet duża, jak na, na, to jest najtańszy, najtańszy chyba chain tych, tych, z tych broni, więc no cena nie jest taka mała, nie jest taka e, malutka, jakby się mogło wydawać. Generalnie wygląda to całkiem spoko. E, dosyć obiecująco, dosyć obiecująco też na kałaszek trzy sześćdziesiąt podrósł, a pamiętajmy, że jak mówiłem, że go spoko kupować, to chyba chodził po złoty siedemdziesiąt, złoty osiemdziesiąt, jakoś tak. No gdzieś to tutaj było chyba, nie? E, a zobaczcie, on potem urósł do trzech złotych, co spadł do dwóch z kawałkiem i znowu rośnie i mamy teraz cenę e, trzy sześćdziesiąt. No jest to sporo, ale jest to ładny chainik, naprawdę według mnie on jest przepiękny, prześliczny chain. E, więc to tak to wygląda aktualnie na markecie. Jeżeli lubicie content z inwestowania, nie tylko, to zapraszam oczywiście do subskrybowania, po więcej contentu zapraszam na Pirates Chłopika, link do strony będzie w opisie. I co? E, zostawcie subika, trzymajcie się widzowie, cześć, cześć.